Hej, jestem radnym Młodzieżowej Rady Miasta Poznania i chciałem Wam opowiedzieć o działaniach naszej rady od początku dwa tysiące osiemnastego roku aż do dwudziestego piątego marca dwa tysiące dziewiętnastego. Zacznę od tego, ile wniosków i opinii wydaliśmy w sprawie działań podejmowanych przez Radę Miasta, prezydenta oraz jednostki miejskie. Było tego aż dwadzieścia siedem. Wnieśliśmy także jedną poprawkę do budżetu miasta na rok dwa tysiące osiemnasty, a na rok dwa tysiące dziewiętnasty radni sugerowali się naszą opinią przy ustalaniu wydatków na aktywizację młodzieży. Teraz przejdę do spotkań. Odbyliśmy piętnaście sesji, z czego cztery już w tym roku, a także około dwudziestu spotkań nieformalnych w ramach grup roboczych. Poza tym zorganizowaliśmy trzy spotkania z zarządami samorządów uczniowskich, a także siedem konsultacji w szkołach dotyczących tego, jak młodzież żyje się w naszym mieście. Stanowiły one podstawy do utworzenia programu polityki dla młodych ludzi, który od października funkcjonuje w Poznaniu. Jest to bardzo duży krok w działalności naszej rady, a zarazem otworzył nam wiele perspektyw i dróg rozwoju, a także pozwala młodzieży na aktywne uczestnictwo w mieście. Ostatnią rzeczą, o której powiem Wam, są wydarzenia, które zorganizowaliśmy. Poznaj Urząd i Poznaj Miasto to dwie serie spotkań z urzędnikami na różnych stanowiskach oraz pracownikami instytucji miejskich. Łącznie wzięło w nich udział ponad dziewięćset osób. Zorganizowaliśmy dwa kongresy poznańskich samorządów uczniowskich. W każdym z nich wzięło udział po około sto pięćdziesiąt osób. Na wydarzenie z okazji naszych czwartych urodzin przyszło ponad sześćdziesiąt osób. Wtedy też ogłosiliśmy powołanie pełnomocniczki miasta Poznania do spraw młodzieży. Kolejną akcją, którą zainicjowaliśmy, była konferencja o zrównoważonym transporcie. Były to dwa dni podzielone na część praktyczną i teoretyczną. Łącznie w wydarzeniu wzięło udział sto dwadzieścia osób. Oprócz wcześniej wymienionych wydarzeń podjęliśmy więcej inicjatyw na rzecz młodzieży w Poznaniu, a także daliśmy wiele honorowych patronatów. Dzięki za wysłuchanie.